Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. W Walewicach pod Łowiczem odbyły się tegoroczne dożynki wojewódzkie. Ich gospodarzem był marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber.
Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że przyjęliście moje zaproszenie, że przyjęliście zaproszenie marszałka, którego tak dobrze jeszcze nie mieliście okazji poznać. Jest to moje pierwsze tak wielkie święto, święto z Wami, a więc tym większa moja radość, że widzę Was tak wielu.
Święto Plonów to jedno z najpiękniejszych świąt rolników. Wojewódzkie obchody zorganizowano na terenie stadniny koni w Walewicach. Walewice to historyczne miejsce z osiemnastowiecznym pałacem Marii Walewskiej oraz największą w Polsce stadniną koni rasy półkrwi angloarabskiej. Organizatorzy dla mieszkańców, zarówno tych młodszych, jak i starszych, przygotowali wiele różnych atrakcji. Były liczne stoiska z lokalnymi produktami i kiermasz rękodzieła. Nie zabrakło też konkursów, między innymi na najsmaczniejsze potrawy regionalne oraz pokazów i przeglądów kapel ludowych. Gminy prezentowały wieńce dożynkowe, spośród których wybrano ten najładniejszy. W konkursie na dożynkowy wieniec pierwszą nagrodę zdobyło Stowarzyszenie Zamiary Przyjazna Wieś. Podczas dożynek posadzono szpaler dębów z okazji stulecia województwa łódzkiego. Imprezie towarzyszyła również wystawa sprzętu rolniczego. Wieczorem na zakończenie na scenie pojawiły się gwiazdy muzyki tanecznej. Tegoroczne dożynki wojewódzkie w Walewicach zorganizował Urząd Marszałkowski we współpracy z powiatem łowickim i gminą Bielawy. Za pieniądze z budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego został zakupiony nowy ambulans dla wyjazdowego ratownictwa medycznego Szpitala Wojewódzkiego w Sieradzu. Karetka kosztowała prawie pół miliona złotych. Kolejni beneficjenci z regionu łódzkiego otrzymali granty sołeckie oraz dofinansowania na ochronę zabytków, zakup sprzętu dla jednostek O S P oraz na projekty sportowe. Z samorządowcami, strażakami oraz administratorami zabytków spotkali się przedstawiciele Zarządu Województwa Łódzkiego oraz Sejmiku Wojewódzkiego. Przed nami urodzinowy mikser regionalny Łódzkie dwa tysiące dziewiętnaście. To największa impreza promująca województwo łódzkie. siódmego września trzy duże imprezy odbędą się w Sieradzu, Łęczycy i Rawie Mazowieckiej. Przygotowano atrakcje dla całych rodzin. Będą między innymi targi ekonomii społecznej, prezentacje wyrobów regionalnych oraz koncerty gwiazd. Szczegóły i harmonogram wydarzeń dostępne są na stronie mikser kropka lodzkie kropka p l.
Dobry wieczór, w piątek trzydziestego sierpnia Rafał Woźniak, zapraszam na ostatnie w tym tygodniu, a zarazem ostatnie w tym miesiącu wydanie programu lokalnego Telewizji Centrum. Dziś w serwisie powiemy między innymi Dobry start, program wsparcia dla rodziców tych dzieci, które rozpoczynają nowy rok szkolny.
Mogłoby być więcej, nie powiem, że nie.
Ma pani kogoś, kto bierze akurat?
E, mam córkę, dla wnuczki korzysta. Tak.
Już wyprawka jakaś kupiona? Nie.
E, prawdopodobnie tak.
Dlaczego warto wykupić ubezpieczenie dla dziecka?
To znaczy się, wie pan co, nie myślałem, no bo to dopiero wydaje mi się zazwyczaj było na zebraniu rodzic, ten, rodziców w szkole, tak, mówione i ewentualnie w szkole, ewentualnie gdzieś osobno sobie ubezpiecza, indywidualnie.
Zbliżający się rok szkolny to czas wyboru grupowego ubezpieczenia N N W dla uczniów przez dyrekcję szkół. Przy wyborze trzeba patrzeć, czy obietnice marketingowe nie odbiegają od rzeczywistego zakresu ochrony. Z ubezpieczenia od następstw nieszczęśliwych wypadków najczęściej wypłaca się odszkodowania za złamane ręce, nogi, a także pobyt w szpitalu związany z wypadkiem. Zacznijmy od tego, że grupowe ubezpieczenie szkolne jest dobrowolne, nie jest obowiązkowe, ale mimo wszystko wskazane, biorąc pod uwagę skalę wypadków na szkolnych korytarzach i boiskach.
Mamy w Polsce powszechny mit, że ubezpieczenie jest obowiązkowe.
Mowa raczej o obowiązku, obowiązku rodzicielskim, a nie obowiązku prawnym zawarcia umowy ubezpieczenia. Prawo mówi wyraźnie, że jeżeli szkoła organizuje, może nie tylko szkoła, ale organizator wycieczki, wyjazdów zagranicznych, wówczas powstaje obowiązek prawny zawarcia umowy od kosztów leczenia i następstw nieszczęśliwych wypadków. Same e, przebywanie w szkole i obowiązkowość ubezpieczenia szkolnego jest absolutnie mitem.
Ofertę ubezpieczeń szkolnych N N W mają w ofercie praktycznie wszyscy działający na polskim rynku ubezpieczyciele. Składka w przypadku wykupienia takiego ubezpieczenia w szkole to średnio około trzydzieści czterdzieści złotych za rok. Jednak trudno znaleźć szkołę, która przekazywałaby wszystkim rodzicom informacje z ogólnymi warunkami ubezpieczenia.
Forma grupowa ma też swoją wadę. Proszę zwrócić uwagę, dyrektor szkoły, który ma, stoi przed wyborem y, składki, a, a konsekwencją składki jest jakość zakresu ochrony ubezpieczeniowej, staje przed wyborem wysokości tej składki. Jeżeli mamy w szkole osiemset uczniów, to zwykle dyrektor zaniża wysokość składki, bojąc się tym samym, że rodzice po prostu nie wpłacą składki. A co za tym idzie, wszyscy rodzice, których ich dzieci są bardziej aktywne lub dzieci trenują wyczynowe uprawianie sportu, sporty walki, jazdy konne, są bardziej aktywne, bardziej narażone na ryzyko, wpłacając składkę za określony wariant, w praktyce uśredniają, uśredniają dzieci i uśredniają zakres ochrony ubezpieczeniowej zwykle do jednego lub dwóch wariantów.
Alternatywą dla grupowego ubezpieczenia szkolnego jest zawsze polisa indywidualna. Na ogół zapewnia ona większy zakres ochrony, ale wiąże się też z wyższą składką ubezpieczeniową. Tak naprawdę wszystko zależy od potrzeb dziecka.
A kto zna swoje dziecko najbardziej? Oczywiście rodzice. Więc najlepszą zaletą ubezpieczeń indywidualnych to jest indywidualne podejście do dziecka. Czyli ja jako rodzic mogę sobie dobrać wysokość składki, a co za tym idzie za wysokość składki, jakość i wysokość świadczeń oraz poszczególnych sum ubezpieczenia i dopasować składkę i sumę ubezpieczenia, zakres ochrony ubezpieczeniowej do swojego dziecka, do swoich możliwości budżetowych. I to jest niewątpliwie zaletą. Nazywamy to takiego współczesnego rodzica, który kieruje się niezależnością: moje dzieci, moje pieniądze, moje życie, mój dobór, moje, moje decyzje.
Niezależnie od preferowanej opcji, podstawowe zasady, jakimi trzeba się kierować przy wyborze, to dokładny przegląd warunków ubezpieczenia i wyłączeń, czyli sytuacji, gdy odszkodowanie nie przysługuje uczniowi. Poza tym dobrze, gdy szkolne ubezpieczenie trwa cały rok, dając ochronę również w okresie wakacji i w miejscach poza szkołą.
trzysta plus świadczenie wypłacane rodzicom uczniów ma odciążyć ich finansowo przy kupowaniu wyprawki do szkoły. Żeby dostać trzysta plus, należy złożyć wniosek. Wielu rodziców już to zrobiło, ponieważ podania w wersji elektronicznej można było wysyłać od pierwszego lipca. Teraz możliwe jest to tylko w tradycyjny sposób, czyli w formie papierowej.
Nabór wniosków o tak zwaną wyprawkę szkolną z programu Dobry Start rozpoczął się pierwszego lipca. Formularze można składać do końca listopada.
U nas realizujemy dwie formy wypłaty. Przelewamy na konta osobiste i to jest no, zdecydowana większość. Jak również wypłacamy u nas w kasie w ośrodku. Wypłaty w kasie ruszą we wrześniu. Wypłaciłyśmy do tej pory prawie siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych świadczeń trzysta plus. Prawie cztery tysiące czterysta wniosków do nas spłynęło drogą elektroniczną, poprzez spływające wnioski z innych gmin i w formie papierowej tutaj u nas w siedzibie ośrodka.
W kwestii tych świadczeń od sierpnia weszły w życie zmiany. Obecnie o pieniądze mogą starać się również uczniowie szkół dla dorosłych i policealnych przy zachowaniu kryterium wieku do dwudziestu lat i dwudziestu czterech lat w przypadku osób z niepełnosprawnościami.
Wnioski możemy składać do końca listopada. Gwarancją jest wypłata po prostu. Jak złożymy wniosek do końca listopada, to jest gwarancja, że, że te wnioski zostaną zrealizowane. Późniejsze wnioski, później złożone, no niestety wniosek pozostaje taki bez rozpatrzenia.
Świadczenie z programu Dobry Start w wysokości trzystu złotych przysługuje raz w roku na dziecko uczące się w szkole aż do ukończenia przez nie dwudziestu lat. Od pierwszego sierpnia wnioski można składać drogą papierową w urzędzie lub za pośrednictwem poczty.
Nadszedł weekend, zatem kulturalne i rekreacyjne propozycje dla Państwa z najbliższej okolicy, jak co piątek, przygotowała Emila Okupska.
Już wkrótce nie lada gratka dla miłośników czeskich smaków. Więcej o wydarzeniu opowie nam pan Kamil Jaworski.
Witam serdecznie. Tak, już po raz szósty chcemy zaprosić mieszkańców naszego pięknego miasta na e, przysmaki nie tylko piwne naszych południowych sąsiadów. E, impreza już w najbliższą sobotę, trzydziestego pierwszego sierpnia. Startujemy od godziny czternastej, a przy wielu atrakcjach piwnych i tak jak powiedziałem, nie tylko, również i e, będziemy mogli posłuchać fajnej muzyki. No standardowo mniej więcej już trzymamy się dłuższy czas tej samej ilości, jest tam około sześćset litrów piwa, także Będzie w czym na pewno wybierać, bo jest to ponad dziesięć gatunków piw z kega, ponad dwadzieścia gatunków piw butelkowanych, także myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś odpowiedniego, bo rzeczywiście jakby rozstaw tego asortymentu jest bardzo, bardzo szeroki.
A oprócz tego oczywiście gry, konkursy i koncerty.
Gry, konkursy i koncerty. W zasadzie w tym roku tylko i wyłącznie koncert jeden, ale za to szczególny, ze szczególnym gościem. Nie chcę zdradzać tutaj tajemnicy, kto wystąpi, ale myślę, że dla wielu będzie to zaskoczenie.
Czyli sobota, ogród przy Agrafce, godzina czternasta.
Tak, startujemy od godziny czternastej. Wierzymy głęboko, że pogoda dopisze, przynajmniej na to się zapowiada, więc naprawdę serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Jutro o godzinie dziesiątej Urząd Miasta Zgierza i Podregion Zgierz N S Z Z Solidarność zaprasza wszystkich zgierzan do wzięcia udziału w obchodach Dnia Solidarności i Wolności. Te odbędą się w pasażu Solidarności przy ulicy Długiej dwadzieścia siedem. trzydziestego pierwszego sierpnia Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego zaprasza do Parku Miejskiego, bowiem w ramach wakacyjnej oferty Zmieniamy Łódzkie z funduszami europejskimi w sobotę będzie można obejrzeć ciekawy film pod gołym niebem. Seanse filmowe rozpoczynają się o godzinie dwudziestej, a także tego dnia spróbować swoich sił w stylizowanych pokojach pełnych zagadek Escape Room w godzinach dziesiąta dwudziesta. W niedzielę Zgierski Magistrat zaprasza na zgierskie obchody osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Tym samym pierwszego września o godzinie dziesiątej nastąpi złożenie kwiatów i zniczy na Starym Cmentarzu przy ulicy Piotra Skargi. Natomiast siódmego września o godzinie piętnastej odbędzie się wernisaż wystawy Zerwany splot – Wojenne losy Zgierzan w Muzeum Miasta Zgierza.
No chyba teraz się coś zaczyna zmieniać, no nie? Że jest chyba lepiej, ale mogłoby być więcej, mogłoby być ładniej.
No co, mamy w sumie jeden większy park.
Tak, nad stawem, trochę tutaj, trochę tutaj, tak? A tak to beton.
Trudno jest mi ocenić. Ja akurat mieszkam przy Lesie Chełmskim, także mam dużo zieleni, tak? Natomiast tutaj, no, myślę, że jest okej w centrum, no.
Właśnie rozmawiałyśmy, że jest bardzo ładnie. Jest dużo kwiatów i jest zielono i kwieciście.
Panie przyjezdne może akurat?
Tak, z Łodzi. Kawał drogi.
Czyli podoba się jednak trochę.
Podoba się, podoba się, jest dużo kwiatów.
Nie, no zmienił się Zgierz bardzo pozytywnie.
No, ja jestem zadowolona, bo jest dużo zieleni, jest porządek, jest czysto.
Aha.
Można odpocząć, posiedzieć na ławce. No tak y, przyjaźnie jest.
Aha.
Uważam, że w porządku.
No w miarę, ale jeszcze jest taka sprawa na tym placu tam koło kościoła, tam powinny być jakieś ławki.
Aha. Ławki.
No nie no, bo jest pełno tej zieleni, no nie no, ale no nie ma, żeby gdzieś usiąść, no.
Żeby gdzieś usiąść. No a tak to gdzie mamy tak naprawdę zielono w tym mieście? Mm.
Tu nad staw można sobie podjechać, no nie, też tam jest fajnie.
Drzew przede wszystkim powinno być nasadzeń jakiś, ale proszę tego nie.
No dobra, a gdzie możemy w Zgierzu tak to iść, żeby poczuć tą zieleń?
E, No chyba najbardziej w parku miejskim, tak. Jeżeli tutaj, no, te wszystkie drzewka są młode, także może jak urosną, może kiedykolwiek będzie coś więcej.
A jakby się tak porównywać z innymi miastami, to Zgierz pod tym kątem stoi w miarę
Ja uważam, że mało jest zieleni.
Tutaj były kiedyś takie wielkie kasztany. Jak te kasztany wycięli, to powiem panu szczerze, że było mi bardzo żal tego, bo to takie drzewa no naprawdę wiekowe. Ale teraz jak patrzę na całość placu, to zrobione ze smakiem i, i super.
O, bardzo fajne.
Także jak na, na taki mały Zgierz, to muszę panu powiedzieć, że te władze miasta jednak robią wszystko w kierunku estetyki. Szkoda tylko, że niektórzy zgierzanie nie potrafią tego docenić.
Według prognoz synoptyków upał utrzymywać się będzie w centralnej i południowo-wschodniej Polsce. Tak wysokie temperatury mają nam towarzyszyć jeszcze przez najbliższe dni. Polska pozostanie w obszarze podwyższonego ciśnienia. Do kraju nadal napływa gorące powietrze zwrotnikowe z południa. Na sobotę synoptycy prognozują małe i umiarkowane zachmurzenie kłębiste. Spodziewane są burze. Na termometrach zobaczymy do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. W niedzielę aura i temperatura podobna. Temperatura wzrośnie maksymalnie do trzydziestu trzech kresek. Powieje południowo-zachodni wiatr. W poniedziałek nieznaczne ochłodzenie, bowiem w ciągu dnia termometry wskażą do dwudziestu sześciu stopni. Niestety synoptycy prognozują także burze. W całym kraju będzie nam gorąco i parno, a warunki biometeo okażą się niekorzystne.
Na koniec jeszcze komunikat. Od drugiego września do trzydziestego pierwszego października Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum wprowadza promocję na montaż instalacji usług telewizji kablowej oraz internetu dla nowych abonentów chcących podłączyć telewizję kablową i internet w lokalu. Dla nowych abonentów chcących podłączyć telewizję kablową i internet w lokalu. Koszt instalacji kablowej pięćdziesiąt procent taniej. Podłączenie internetu złotówka. Pierwsze dwa miesiące usługi internet gratis. Umowy świadczonych usług na dwadzieścia cztery miesiące. Dla abonentów posiadających instalacje i korzystających z usług telewizji kablowej podłączenie internetu złotówka. Pierwsze dwa miesiące usługi internet gratis. Umowa świadczonej usługi na dwadzieścia cztery miesiące. Dla abonentów nieposiadających instalacji telewizji kablowej, chcących podłączyć tylko usługę internet, opłata za instalację kablową w lokalu zgodnie z cennikiem sto dwadzieścia złotych brutto. Opłata za instalację internetu złotówka. Pierwsze dwa miesiące usługi internet gratis. Umowa świadczonej usługi na dwadzieścia cztery miesiące. Promocja trwa od drugiego września do trzydziestego pierwszego października. Szczegółowych informacji udzielają pracownicy Biura Obsługi Klienta osobiście przy ulicy Lechonia dwa lub telefonicznie pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt. To natomiast były wydarzenia Telewizji Centrum w piątek. Na kolejne wydanie programu lokalnego zapraszam w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści. Miłego weekendu życzę. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dzisiaj mamy piknik wielokulturowy, czyli robimy różne dania z różnych kultur. Czyli robiliśmy już gazpacho, panna cottę na deser, która się nam chłodzi. Robimy sataję z kurczaka, robimy faszerowane skórki ziemniaków. I co nam jeszcze zostało? A zostało nam jeszcze do zrobienia e, kasza burgul z bobem, fasolką i groszkiem. Tak, no bo to jest zawsze zabawa, coś nowego spróbują, zawsze sympatycznie jest zobaczyć, że mimo początkowej reakcji tego nie jem, tego nie jem, mimo że nigdy nie próbowałem, na sam koniec wychodzi całkiem coś, co smakuje, mimo tej niechęci początkowej.
Dzisiaj robimy rzeczy takie z różnych krajów. Na przykład robiliśmy taką zupę.
Hiszpańską.
Tak. I teraz robimy na przykład ziemniaki z farszem.
Przez ostatnie teraz dwa tygodnie były cztery zajęcia we wtorki i w czwartki po godzinie. Ja prowadzę teraz w tym tygodniu, a w tamtym prowadziła moja koleżanka. No i co? Łączymy zabawę z tańcem, trochę właśnie tańczymy, trochę jest zabaw, więc pozytywnie.
Grupa jakby się powtarza? Czy...
Właśnie myślałam, że dzieciaki przyjdą z wtorku i jest właśnie tak pół na pół. Są nowe osoby i są te, które były też wcześniej. Są też osoby, które normalnie chodzą tutaj na zajęcia podczas sezonu, więc fajnie.
Byłam na wakacjach nad morzem e, i spędzałam czas z mamą i z tatą.
Mhm.
I z siostrą.
A tutaj jak trafiłaś? Skąd wiedziałaś, że tu są takie zajęcia?
E, moja mama mi powiedziała.
Mhm.
E, ja chodzę tutaj na balet i chciałam też chodzić na hip-hop, dlatego mama mi powiedziała, no i przyszłam.
Ja, była, ja byłam w ciepłych krajach, byłam w Egipcie i <laughs> byłam z rodzicami, no tak u nas w Polsce.
Mhm.
No.
Chce się wracać do szkoły?
Trochę chcę, trochę nie, trochę tęsknię za klasą.
Byłam nad Mazurami, nad górami u babci i było super.
I co robiłaś na, na Mazurach?
Na Mazurach byłam na koloniach na dwa tygodnie, byłam, jeździłam stat, płynęłam statkiem i takie paintballi.
Mhm. Trzeba było wcześniej wstawać?
Nie, na dziewiątą było śniadanie, więc o siódmej, ósmej trzeba było wstać.
Mhm. Tutaj dwa tygodnie już chodzisz na te zajęcia?
Nie, dopiero teraz przyszłam pierwszy raz na hip-hop.
A co robiłaś nad morzem?
Bawiło się?
I spałyszcza.
Smile off my face. Take me home into your arms. Take me away into your eyes. As deep as the sea, as far as can be. Take me away. Take me away. All I ever wanted is finally real. The way that you are, the way that I feel. I'll tell you what it is. I cannot get the smile off my face.